No co Lalunia tak krzyczy dzisiaj, co? Co taka niecierpliwa, niespokojna? Niespokojna jesteś? Dzisiaj niespokojna, och jej, jak krzyczy. Loleczka. Bo dzidziuś jest chory, tak, dzidziuś chory. Tak, biedny dzidzi. No widzisz. Lola krzyczy. Lola by chciała, żeby próbował z nią, a dzidziuś nie ma dzisiaj siły. Dzidziuś tylko się naje i do klatki chodzi. Tak, oj, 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 oj. Co to się dzieje? Czemu tak krzyczy? Czemu tak krzyczy? Czemu tak krzyczy? A dzidziuś nie śpiewa dzisiaj, dzidziuś nie krzyczy, nie. Tylko Lola tak krzyczy, tylko Lola. Co się tam dzieje? Co się dzieje? Pani nie wie. Nie wie pani, co się dzieje, tak.